Cześć, właśnie nagrałam dla Was odcinek roślinny. To taki dług, dosyć długo obiecany, ale myślę, że ten będzie właśnie przed tym roślinnym. Tu gdzieś za mną Molly chodzi. Ja gdzieś ją słyszałam, ale nie wiem, gdzie jest. Eee, z tego względu, tak trochę się mocno wiercę, postaram się tak obrócić, żeby mi było widać. Dzisiaj mamy super pogodę, więc pojawi się dzisiaj taki vlogowy odcinek i to mam do Was pytanie, bo widziałam fajną promocję. Czy mielibyście ochotę na jakiś roślinny unboxing? Bo widziałam promocję w Plancie, tam były trzy rośliny niespodzianki za szesnaście euro, rozmiar S. Ale wiecie, że ja lubię S-ki, nie? No to można by spróbować. Eee, pewnie bym coś jeszcze do tego dobrała oczywiście, nie? Ale jak widzicie, to nie jest mój normalny domowy outfit. Ja czekam wciąż na paczkę, a chcieliśmy wyjść z domu, zrobić zakupy. No i miał przyjść pan kurier od automatu do kawy wczoraj, więc wczoraj przesiedziałam cały dzień w domu, czekając na pana od paczki, ale os-, niestety pan od paczki się nie zjawił. Trochę to irytujące, bo wiecie, jakby to była taka paczka, że ma coś przyjść do mnie, no to pół biedy, albo by zostawił gdzieś w paczkomacie, albo do odbioru. No ale to jest, ym, on ma przyjść z jakimś kartonem i zabrać automat do kawy, więc no wypadałoby, jakby to powiedzieć, pozbyć się w jakimś sensie problemu, żeby już to było załatwione i zrobione. Ale niestety, no naczekaliśmy się, więc naoglądałam się wczoraj serialu. <laughs> Namiętnie czekałam na pana, więc tak, wiecie, taka była nadzieja i jak widzicie, nadzieja była, że przyjdzie chłop, nie przyszedł chłop, trochę taki smutek i zawiedzenie. To mniej więcej już chyba widać, że wszystkie dekoracje świąteczne zniknęły i taki jakiś smutek nastał z tego powodu. Zostały mi ze świątecznych rzeczy jeszcze... Pokażę Wam co. No patrzcie, no. Kto mi się tak czorcha tu? Przyniosłaś sobie zabawkę, tak? O nie, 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 tak. Widzicie, do Molly parę słów i ona już tu z nami jest. Powiedz, ja już się cieszę, powiedz, co robimy, co robimy. Dobra. Więc ze świątecznych, <laughs> no jest pusto. Jest pusto strasznie. Przez chwilę myślałam, że mi się film nie nagrywa. To jako, że to mój nowy aparat, to wiecie, jeszcze tego nie do końca ogarnę. No dobra. Świeczki, normalna sprawa. Zostawiłam sobie jeszcze stroik, no bo wiecie, jak to jest ze stroikiem. Zapalimy sobie świeczusie, jest ok, dopalą się w przyszłym roku, wymiana tylko świeczek na nowe i, i mamy gotowe, tak? Zostawiłam <laughs> choinkę, e, ale to tylko z tego względu, że już nam się nie chciało do piwnicy gonić i ją zabrać. Oczywiście to zostaje, nawet sobie to naoliwiłam wczoraj. No, od razu zupełnie inny efekt, to drewno takiego mm, No widać, że jest takie nasycone kolorami. W ogóle deski mi mąż naoliwił, jestem z niego dumna. Fajnie, bo to jak się naoliwi, to one nie wciągają tak brudu. Ja oliwię olejem do blatów kuchennych, takich naturalnych blat-, blatów kuchennych. Więc to, wiecie, nie wsiąka tak brud, nie odbarwia się od słońca, bo takie rzeczy też mogą się wydarzyć. Patrzcie, ta sanseweria super wygląda po oddzieleniu. Zrobiła się taka gruba, tłusta. No i ze środka już coś idzie. Mi się wydaje, że ona też jakieś dzieci miała mieć. Więc no wygląda bosko. No świecznik zostawię. <sighs> Słuchajcie, mam dziś... Ja się mniej ruszam przez ten czas świąteczny i czuję, że mnie zadyszka łapie. Więc zostawiłam sobie to na razie. Gdzie dopalam jeszcze świeczki, bo świeczki trzeba by dopalić. Naoliwiłam też wczoraj stolik. No i on również nablał, nab, nablał, nabrał takiego fajnego blasku. No i póki co zostają krasnale. Muszę sobie jeszcze wyciągnąć tylko tamte zapachy i po prostu gdzieś koło telewizora albo gdzieś postawić. Skrzaty na razie zostają. <laughs> Mąż się śmiał ze mnie, mówi, jak coś, to możesz jeszcze oddać, bo metki nie urwałam. <laughs> Skrzaty zostają, bo one i tak idą do sypialni pod łóżko. Jaką ja mam roztrzypaną fryzurę. Zostają z tego względu w domu, bo no bo w zeszłym roku podczas chyba, to był czerwiec, słuchajcie, piwnicę nam zalało. E, I <laughs> no i żal by było, wiecie, tam te bombki czy coś, one są, nie mamy w kartonów, tylko chyba są w torbach pochowane, więc jest okej, ale żal by było, jakby się właśnie takie pluszaki pozalewały wodą, więc stwierdziłam, że wsadzę sobie je pod łóżko, więc jeszcze myślę, że do lutego spokojnie mogą stać. One urocze są, w ogóle spójrzcie, dziewczyna, ona ma serduszko. To jak ma serduszko, to no ona jeszcze taka walentynkowa, prawda jest? Prawda, Moluś? No i Moluś jej nie zaczepia, więc jest okej. Tak? Nie zaczepiasz jej, tak. No. No i zostawiłam sobie to. Znaczy się wyciągłam takie zimowe, o może tak. Takie zimowe wyciągłam figurki, one są zakrzone. Myślę, że ze cztery pięć lat, jak nie lepiej mają. Ja to lubię, wiecie, tak zbierać sobie, a zbieracze kurzu to już w ogóle jest moja bajka. A te świecidełka, które tu widzicie, one są fajne. Ja już je Wam pokazywałam. One się błyszczą nawet jak nie świecą. Tylko jedyny minus taki, że one no jednak no, taki lodowy, lodową poświatę mają. Patrzcie, nie umiem włącznika włączyć. Ja gubię zawsze wszystkie te dekle z tego. O, dobra. Na taki kolor się świecą. Więc Stwierdziłam, że jeszcze taki zimowy look jak najbardziej może zostać na wiosnę, pomyśli się o jakichś zajączkach i tak dalej, które gdzieś mam pochowane, więc tu akurat problemu nie będzie. Ale póki co te wiewióry całkiem nieźle wyglądają. Nie jest tak pusto. Popatrzcie, choinki nie ma. Muszę chyba sobie tu jednak skrzydło kwiata przenieść, bo no, nie wiem, czy znowu chcę mieć tu monsterę. Wydaje mi się, że ona tam z przodu dużo lepiej się czuła. Lustra oczywiście zostają, fajnie się tu komponują, ale ściana jest pusta. Jak tu wszystko jest, wiecie, tak buf, że mamy pełno <laughs> wszystkiego, to ta jedna ściana jest taka dosyć dziwna, pusta. Więc no, u, patrzcie, domek został. Domek został i o choince mówiłam wam, że została. Dobra, za szybko kręcę wam, pewnie już wam niedobrze jest. No, więc chciałam dzisiaj jeszcze iść do sklepu, popatrzeć, co ciekawego jest w wyprzedażach, e, bo może bym sobie coś zakupiła. Już jedną rzecz kupiłam, ale to wam pokażę w kolejnym odcinku. Myślę, że zrobimy sobie taką zbieranie na rzeczy, które udało mi się w tym roku wyrwać na wyprzedażach. No niektóre są całkiem fajne, tak mi się wydaje, że wiecie, że czasem warto poszukać i poszperać w tych wyprzedażach, bo są rzeczy, które mogą wam się przydać i tak dalej. No i taki jest plan, żeby ruszyć się dziś z domu, zrobić jakieś normalne zakupy, ale powiem wam, pan nie przychodzi, no nie przychodzi, więc wszystkie rzeczy świąteczne niestety praktycznie są posprzątane, przedpokój już tam nic nie ma oprócz e, szyszek i lampeczek, a chciałabym tam jakoś coś fajnie zagospodarować i mam w sumie taki mały plan, e, ale brakuje mi rzeczy. No od czasu do czasu, wiecie, tam stały bardzo długo świeczniki, więc od czasu do czasu coś wypadałoby jednak zmienić. E, no a tam, wiecie, już ze cztery lata chyba są świeczniki, więc nie no, ze dwa, bo kiedyś były tutaj, więc trzeba by coś pozmieniać. Mam taki plan w ogóle, czy sobie nie zakupić jakiejś czarnej firanki, widziałam takie z kryształkami, więc no powiem wam, że może być ciekawie, więc jeśli macie ochotę, to musicie mi koniecznie towarzyszyć w kolejnych filmach, bo nie będą tylko i wyłącznie roślinne, tak jak wspominałam, tylko też takie vlogowe, wiecie, czy jakieś delikatnie dekoracyjne, każdy chyba od czasu do czasu. Nie mówię o tych osobach, które po prostu lubią, to też trzeba uszanować oczywiście, ja szanuję wszystkich i niektórzy mają mm, ten taki styl, że idą w minimalizm, to jest super fajne. Ja na przykład od czasu do czasu kupuję jakieś rzeczy i potem no wymieniam je, tak? Wymieniam. To nie jest tak, że ja coś kupuję i to jest u mnie przez tylko jeden sezon czy coś, tylko po prostu to chowam, odsysam, wiecie, żeby mniej, <laughs> mniej miejsca zajęło i po jakimś tam czasie znowu wyciągam tak dalej. Firanki, które są za mną, myślę, że już są jedenaście lat. No, I wciąż są super fajne. W ogóle dostałam je od teściowej. Są piękne nawet, bym powiedziała. Super pasują na to okno. Teraz niestety nie widać, ale pewnie jak oglądacie moje filmy, to wiecie, które mam na myśli. Więc to nie jest tak, że ja coś kupuję i zmieniam i rozumiem wszystkich eko i tak dalej, którzy mówią, ej, no bo kupujesz, wyrzucasz i tak dalej, i tak dalej. Jak najbardziej. Pewnie każdy ma swój własny styl. No to co? Ja już będę się z Wami żegnać. W ogóle chcę obrobić ten film w innym programie, więc może uda mi się go dziś wystawić. A film o roślinach, czyli ten, który obiecałam Wam, że będzie teraz, <laughs> pojawi się w poniedziałek, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.